Inwestowanie Indywidualne. Dzisiaj spółka z sektora gamingowego w ramach programu krótkich analiz sytuacji na wykresie. Oczywiście jest to Ten Square Games. Zobaczmy więc na wykres, co tutaj się dzieje. No, aktualnie ta sytuacja nie wygląda zbyt dobrze, to trzeba sobie jasno, jasno powiedzieć. Niestety te informacje, które spółka w ostatnim czasie do inwestorów przekazywała, na pewno pozytywnie odebrane nie zostały. Zdecydowany negatywny odbiór. Proszę spojrzeć chociażby na tą sesję z końca marca. Tutaj blisko 20% spadek, zdecydowane wybicie poziomu 100 zł, ale zejście nawet w okolice podczas tej jednej sesji złotych 90, a kolejne sesje to jeszcze kontynuacja tych spadków przez pewien czas, aż do okolic 80 zł. Tutaj bardzo silne wsparcie nam się utworzyło, te okolice 80 zł zdecydowanie się bronią, te spadki tu wyhamowały. No, wykres staje się prawie że płaski w tych rejonach, kurs zdecydowanie no, może nie tyle staje się silny, no co po prostu już inwestorzy uznali, że 80 zł to jest taki poziom, który obecnie odzwierciedla wartość Ten Square Games. Aktualnie 83-85 na wykresie. Nie udaje się jakoś kursowi od tego poziomu 80 zł oderwać dalej. Raptem 85 zł to takie lokalne tutaj szczyty, jeżeli mówimy o tych ostatnich kilkunastu sesjach. No cóż, jeżeli chodzi o obroty, one gdzieś wyraźnie zmalały w ostatnim czasie po tym, jak były naprawdę na wysokim poziomie, szczególnie po tej fali spadków. Tutaj ta sesja z 17 kwietnia, wtedy wiele na akcjach Ten Square Games się działo. No cóż, co może wydarzyć się w przyszłości na kursie? No ja powiem tak, na pewno te 80 zł na razie wydaje się, że no, przebite nie powinno być. Raczej te okolice 80 zł będą bronić się dalej, nawet przy ewentualnych kolejnych testach tego poziomu. Czy kurs powędruje wyżej? Niewykluczone, natomiast myślę, że tutaj w przypadku Ten Square Games ten sentyment do spółki może negatywny się utrzymywać przez dłuższy czas, co raczej sprzyjać wzrostom nie będzie. Stąd tutaj takie moje wątpliwości, no, czy kurs Ten Square Games w najbliższym czasie jakieś spektakularne wzrosty będzie notował. Myślę, że takim, no powiedzmy, gdzieś docelowym aktualnie miejscem, do którego kurs powinien przy rozpoczęciu fali wzrostowej dotrzeć, to okolice 94-95 zł. No nie ma tutaj szału, mówiąc tak kolokwialnie, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty. Zresztą ten kurs już, no, Ten Square Games od dłuższego czasu nie radzi sobie dobrze. Myślę, że ten wykres mówi sam za siebie, nie trzeba tutaj go komentować. Najpierw spadki z poziomów powyżej 500 zł, potem zejście na coraz to niższe pułapy 300, 200, 100 i kiedy już się wydawało, że to okolice 90-100 zł dobrze, dobrze gdzieś ten kurs zahamowały, wytworzyły potencjalne miejsce do odbicia i nawet takie gdzieś odbicie, szczególnie pod koniec ubiegłego roku, początek tego roku było obserwowane, okolice nawet 160 zł, no ale jednak te 160 zł to tyle maksymalny poziom, jaki udało się walorom Ten Square Games tutaj odnotować w tym ruchu wzrostowym. Wzrosty zostały zatrzymane i rozpoczął się trend powrotny, powrót do bazy, chciałoby się powiedzieć, natomiast no, nie tyle jest to powrót do bazy, co spadek na jeszcze niższe poziomy i tak jak gdzieś tutaj obserwowaliśmy cykliczne odbijanie się kursu od mniej więcej 94-95 zł. Ten okres trwał gdzieś od połowy czerwca do mniej więcej końca listopada, także nie był to jakiś okres krótki. Tutaj taka konsolidacja na walorach Ten Square Games, tak zadałbym sobie pytanie, czy może teraz nie będziemy obserwować czegoś podobnego właśnie przy 80 zł, ewentualnie jakieś poziomy rzędu 83-4 zł i właśnie taki prawie że płaski ruch raz na jakiś czas z jakąś górką, właśnie wtedy z zasięgiem na przykład 94-95 zł, no i kurs Ten Square Games właśnie w takim ruchu przez pewien czas będzie przebywał. Myślę, że no, tak jak już powiedziałem, ten sentyment negatywny może się przez najbliższy czas jeszcze do spółki utrzymywać, ale też uważam, że gdyby spółka podała jakąś informację, która no, byłaby po prostu pozytywna, przedstawiałaby możliwość możliwość uzyskania przez spółkę jakichś przychodów, również inwestorzy by to zauważyli jako szansę dla spółki. No myślę, że wtedy te wzrosty stałyby się naprawdę dość dynamiczne i szybko wrócilibyśmy w te okolice powyżej 100, powyżej 120 nawet złotych, gdzieś w okolice tego szczytu z 11 stycznia, no ale myślę, że raczej szybko niestety to nie nastąpi, tak więc obserwujemy ten Square Games, słuchamy zarządu, słuchamy komunikatów ze spółki, no i zobaczymy, co nam tutaj najbliższa przyszłość przyniesie, czy ta spółka gamingowa jeszcze wróci gdzieś do łaski inwestorów, no i może będzie powoli chciała powracać w stronę zdecydowanie wyższych poziomów na kursie. W tej analizie to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do oglądania innych analiz, subskrybowania kanału i udostępniania tego materiału. Do usłyszenia. Cześć!